Na trzy. Raz, dwa, trzy. Jest. Zielone. BCU w tej dziedzinie budownictwa wodnego będzie realizowało szkolenia, nadawanie kwalifikacji oraz również będzie wpływało na kształt, zarys programu nauczania w tym zawodzie. Oprócz tego będzie platforma do wymiany. We współpracy z Uniwersytetem Zielonogórskim otworzymy taką specjalizację jak technik budownictwa wodnego i melioracji.
To jest jedno z kilku centrów, które będą w skali całego kraju. Ich nie będzie 10, nie będzie 20, więc jest to powód do radości, do dumy, że Zielona Góra ma branżowe centrum umiejętności w zakresie melioracji wodnych i mostów, co jest bardzo ważne. Budowlanka jest bardzo dobrą szkołą, zawsze uzyskuje bardzo dobre wyniki. Wielkie gratulacje dla pani dyrektor Ragiel, dla jej zespołu, tych wszystkich, którzy przyczynili się temu. A ja cieszę się z tego, że mam okazję wzbogacić ofertę edukacyjną Zielonej Góry.
Będziemy umożliwiać kształcenie czy doszkalanie tej młodzieży w zakresie gospodarki wodnej. Gospodarka wodna została przez ostatnie lata zaniedbana, no nie szkoli się osób, a mamy już doświadczenie, że na przykład Niemcy przyjeżdżają, bo mają takie porozumienie spisane z Nową Solą, z elektrykiem i przyjeżdżają właśnie między innymi też na takie szkolenia praktyczne do nas.
Kiedy mamy brak wody, kiedy walczymy z klimatem, jest to dziedzina, która musi być bardzo mocno rozpropagowana, ponieważ już teraz powinniśmy całkowicie zacząć pracę nad gospodarką wodną naszego kraju.
Dziś również udało się ogłosić przetarg. Za chwilę będzie termomodernizacja starego budynku szkoły, który czekał ponad 60 lat na swoją kolej, więc jest to powód do świętowania dzisiaj.